Który pan chce spełnić marzenia? Żadna kobieta teraz nie licytuje, absolutnie. Ludzie, mężczyźni nie wyginęli. Proszę bardzo. Ile chcemy?
To jest bukiet z kwiaciarni, piękny storczyk z kwiaciarni Ikebana.
I tutaj sponsorem jest rodzinna firma państwa Pulikowskich. Misiu, zademonstruj. I ja proponuję, zaczynamy licytację roweru od...
300 zł.
On powiedział nie. Proszę państwa, 300 zł. 300? Jest. 350. Jest 350. 400. Jest 400. 450. Ci mali z tyłu mogą podskakiwać, ja złapię, znajdę i wypatrzę. A proszę.
Słuchajcie, ja widziałem, ile ten rower kosztuje w sklepie i naprawdę 300, ile mamy?
350. 400 mamy.
400 mamy. I naprawdę 400 zł to nie jest dużo. Mamy 450?
Ile pani daje?
Mamy, dziękujemy bardzo. Słuchajcie,
Misiek, pomieszałeś. Pani dała 450, tak? Pani 500.
500, przepraszam.
Proszę państwa, i my dwoje gotowi do zdjęcia. To kosztuje co najmniej 5 dych, czyli 550. Kto da?
Moje kosztuje 100.
Jest 550. Pięknie, proszę państwa, brawo.
A ten rower ma jeszcze migającą lampkę. 650 i zdjęcie z panią Jolą na rowerze. Przecież mamy 600.
Dziękuję, 650.
Dziękujemy. Dobrze, zróbmy tak.
Świetnie.
700 i zabieracie panią Jolę na ramę i do domu.
Tu nie ma ramy.
To na bagażnik.
Czyli, proszę. Proszę panią, 700.
Dołożymy, proszę bardzo.
Ile? Ile? 750. Jak pani weźmie za 800, to dołożymy i kubek, i damy pani jeszcze
Dołożymy coś jeszcze. Lizaki daj, daj lizaki.
ze 100 lizaków, najmniej.
Panie na rowerze z lizakiem zawsze ładnie wyglądają.
O!
Ile mamy? 800, tak?
800 pani zaproponowała.
Pani daje 800, dobrze. Czy ktoś da 850? Możemy coś dorzucić, kochani, nie ma problemu.
Ale do tego jeszcze dołożymy oprócz lizaków ostrzałkę. To jest ostrzałka?
Tak, do noży.
I nóż ceramiczny. I zaległa cisza. 850, proszę państwa.
850.
I już, 850 i już, i po bólu.
Nie, nie mamy. No czekamy na...
Słuchajcie, a jakbyśmy wam dołożyli taki bon karnet na darmowe badanie rezonansem magnetycznym w Kostrzynie, najtańsze kosztuje 350 zł, nie oszukuję, patrzyłem w cenniku.
O. Tak.
Do tego roweru. Bez kolejki i za darmo. Macie własnego koordynatora na wizytówce, dzwonicie, jedziecie z nim, robicie badanie dowolnej części ciała. 850 zł, to i rower. Mamy wielkie brawa.
Mamy 850, brawo. Nie, ponieważ Państwo są dzielni i licytowali, to wszyscy brawo biją, a Państwo zapraszamy do siebie.
Wielkie brawa, zapraszamy. I zapraszamy sponsorów Państwa Pulikowskich do wręczenia nagrody głównej, bo to jest dzisiaj nasz najcenniejszy gadżet.
Dobra, dogadamy, damy radę. Proszę Państwa, i tu fanfary, tram, tam, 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 tam i Państwo biją brawo, tak? Brawo, brawo. Pilnujemy. Proszę Panią, bardzo proszę o Pani torebkę.
Prosimy o zdjęcie pamiątkowe
No i teraz będzie Państwo łyso, bo będą mieć i regulacje, i przegląd, i tamtego. Proszę o Pani torebkę. Tak, pomalutku. Misiu, chodź tu pomóż. A to, a to i jeszcze a to. I życzę słodkości. Dziękujemy Pani serdecznie. To proszę mi dać. Proszę tutaj z misiem. Dobrze, dziękujemy Pani bardzo. Proszę Państwa, z tej strony to jest kalendarz. Panowie sobie wybiorą, a misiek postara się ściągnąć wybraną partnerkę.
na najbliższy mecz.
Cytuję, 5 dych po raz pierwszy. Pokażę następne zdjęcie. Kto da 5 dych? Jest 5.
Mamy.
Proszę pana!
Ja rozumiem, że pan dla żony, tak? Czy...
Tak?
Okej.
Przepraszam bardzo. Dojdziemy do twarzy.
Czy pan tak wyglądał?
To jest ostatnia możliwość obejrzenia kaloryfera, nie Miśka. Miśka na wiosnę.
60 zł potrzebujemy. No, która pani się skusi? Następnie.
200! Teraz będę dodawać do wszystkiego jakiegoś faceta.
Mamy 200.
Zaraz coś wymyślę. 120, ja cię kręcę.
Teraz cokolwiek tu znajdziemy, zakładamy na mnie, bo dobrze nam idzie.
Misiek, rozepnij dwa pierwsze guziki. Czy da ktoś 140?
Czekaj, brzuch wciągnę.
200!
200 mamy.
Ach, to ktoś da 210.
Patrzcie, jaka ona jest zmęczona, zlitujcie się.
Mamy 210, 220, 230, 240, fajnie, 250, 260.
210 mamy, 220, 250. Aż się chce żyć. Pan policzy, poczekamy spokojnie, nam się nie spieszy.
Tak jakoś mi się tak fajnie. No.
200 ile mamy? 50.
200.
260 mamy. Ktoś przebija czy nie? Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, 260, wielkie brawa.
Przegrane! Brawo!
Zapraszamy.
Ale z miśkiem czy bez miśka, proszę pani?
Ale na mnie ładniej wygląda, prawda?
Idź, idź dzieciom, idź dzieciom.
Idę do pani, oczywiście jeszcze. Pani kolację dzisiaj zrobię i okna umyję.
Kobiety i mężczyzny 5, 5 dych, 6, 7, 8, 9, 10.
Mamy 4 dychy. Mamy z tyłu 5, mamy 6, mamy 6, 7, 8, mamy 9, mamy 10, mamy.
Stuwa już jest, dziękuję bardzo.
Jakbym wiedział, że tak dobrze teraz będzie szło, to od razu bym kipy wystawił na początku.
Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to ładnie leży.
Rozruszałem was.
Stuwa.
Mamy stówę, tak?
110, dzięki. Proszę Państwa, bardzo mi się to podoba. No. 120. 120 bez miśka, ja idę.
Dołożymy jeszcze zestaw Dębna. Słuchajcie, kalendarz ścienny, książka, tryptyk, barwy miasta, kubek termiczny, długopisy i tak dalej.
I piłka. Piłka jest.
150 mamy? A ile tam pani chciała?
Mamy 150, trzeba patrzeć po prostu.
Mamy 150. 160 mamy, słuchajcie. Dwie koszulki, zestaw Dębna normalnie.
Mamy 160.
Mamy 160. Kto da więcej?
170.
170.
Proszę pana, uśmiecham się do pana.
170 i dziękujemy, oddajemy, już nie chcemy więcej.
Naprawdę jestem miła.
100 mamy.
Mamy! Dziękujemy, zapraszamy.
Zapraszamy pana, wielkie brawa. Brawo, brawo, ale wielkie te brawa, naprawdę.
Wyszedłem, czekaj. Fajerwerki. Ładne zdjęcia w necie. Bo widziałem twoje zdjęcie w internecie. Wyrazem. Pojmowali, o co chodzi.